Kochani, kochani, więc ja Was witam tym razem z mojej szafy. Ta szafa nie jest jak u youtuberek wielkich, które sobie, wiecie, zrobiły piękne te szafy. Moja szafa jest tak, że widać na razie wszystkie rzeczy. No już sorki, <laughs> ale przy kanale, trójce dzieci i full time pracy nie mogę nic innego zrobić. Fajnie bym chciała mieć to pozakrywane. A w szafie dlatego siedzę, że szukał mnie Pawełek, a ja mam trzydzieści minut, żeby chociaż zacząć składać tego vloga, żeby pojawił się yy, w sieci jutro. <laughs> więc, więc zaczynamy. Tu może na tle białych drzwi trochę lepiej. Słuchajcie, no szafa będzie zawsze szafą, tak więc, kochani, wiele, wielu z Was pytało mnie o wybory. Ja te wybory nagrywałam. Nagrywałam na Instagramie i również na pamiątkę, żebyśmy mieli na wideo. Więc to, co mam z zeszłego tygodnia, jak żeśmy przechodzili te wybory, w trakcie, gdzie nie wiadomo było jeszcze, kto wygra, wrzucę Wam w sieć i to będzie dzisiaj w tym filmiku. Chciałabym jeszcze raz podziękować, pomimo że dziękowałam Wam na Instagramie. Nie wszyscy mają Instagram, nie wszyscy mnie śledzą na Instagramie, co polecam, bo dużo jest więcej takich dziennych vlogów i stories, więc polecam tam mnie również śledzić, ale dla tych, którzy nie widzieli mojego postu na społeczności, na tej zakładce albo na Instagramie, chciałam jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować za dwa tysiące subskrypcji, bo mój sukces jest waszym sukcesem. Dobra, nie, przeszka- nie przeciągam, idziemy do wyborów i zapraszam na vloga. Pa! No więc co? No siedzimy, czekamy. Chłopaki dzisiaj chcieli w tym przedwyborczym wieczorze sobie zażyczyli coś takiego jak fast food. To się nazywa Chick, Chick-fil-A. Cztery lata minęły, jak z bata strzelił. Pamiętam, że Trump był um, naprawdę zaskoczony, nawet dla mnie osobiście to się tak wydawało, że on był zaskoczony tą swoją wygraną, że on się nawet tego nie spodziewał, że on sobie tak, wiecie, z buta podszedł, nawet nie wiedząc, że naprawdę zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych. Więc pamiętam ten wiec wyborczy, to wszystko. Naprawdę fajne wydarzenie. O, jeszcze tak dla ciekawych, jestem w Stanach osiemnaście lat, bo ciągle dostaję to same pytanie, bo <laughs> widocznie nie wszyscy śledzą wszystkie filmiki. Więc jestem w Stanach osiemnaście lat, ale głosować mogę od jedenastu. W dwa tysiące dziewiątym roku zostałam obywatelką Stanów Zjednoczonych, dostałam e, certyfikat e, naturalizacji, to się tutaj nazywa, czyli otrzymania obywatelstwa amerykańskiego, więc od tego czasu już mogę głosować. Różnica jeszcze tak na marginesie przypomnę między obywatelem a posiadaczem zielonej karty jest taka, że wszystkie prawa mają takie same, tylko że posiadacz zielonej karty nie może głosować w wyborach na prezydenta. Mąż jest w pracy, chciał, żebyśmy mu też dali znać, ale wiecie, mi się tak wydaje, że ponieważ jest dużo tych głosów, między innymi nasze głosy, ja i mój mąż żeśmy zadecydowali, że będziemy głosować w formie listownej i troszkę byłam, um, troszkę sobie myślałam, że źle zrobiłam, bo nie wiedzieliśmy, jak ta pandemia się posunie i dlatego wybraliśmy y, formę listowną. Więc myśmy wysłali swoje, um, jak to się nazywa, ballots, <laughs> po polsku, jak to się nazywa, swoje a, formularze, swoje głosy żeśmy wysłali około tydzień temu. Mam nadzieję, że już dotarły tam. No ale są jeszcze ludzie, którzy wysyłali na przykład wczoraj, przedwczoraj i liczy się data stempla pocztowego, tak? Więc e, myślę, że te wybory w tym roku to będą takie dziwne, bo nie sądzę, żeby było na sto procent wiadomo, kto wygrał dzisiaj wieczorem.
Jak wieczorem.
Oglądacie to wideo, to na pewno już wiecie, kto jest prezydentem, nowym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Um, oczywiście nie powiem Wam, na kogo głosuję, bo to już nie chodzi o to. Wiem, że religia, wypowiadałam się na temat sytuacji w Polsce na jednym z moich vlogów. Religia, polityka, e, orientalność seksualna to są rzeczy, które naprawdę e, dzielą ludzi, więc nie chodzi o to. Uważam, że każdym jest, każdy jest wartościowym członkiem społeczeństwa, niezależnie na kogo głosuje i każdy ma prawo wyboru w wolnym kraju, takim jak jest jeszcze nadal Ameryka.
Dem counties. And what these were is these were counties that Trump carried in sixteen, but the major Democratic statewide candidate in eighteen carried. Well, in the state of Florida, you know, I mean, it's a race they lost, but these are three important counties.
Wow, Biden is winning
I can tell you this, the Biden folks think if they can win Pinellas and Duval and Seminole, it can make up for some ground there.
in Florida.
So.
Tak jak Wam powiedziałam, kochani, jedziemy. Jedziemy zamówić um, dosyć daleko, piętnaście minut stąd, Chick-fil-A. To chłopacy lubią właśnie coś takiego, Chick-fil-A. Um, to jest taki fast food, ale troszkę lepszy, taki a, z kurczaczkiem. No i oni tak chcieli. No więc to jest piętnaście minut w jedną stronę, piętnaście w drugą. Oglądałam trochę um, wyborów.
Stay in the middle two.
Myślę, że to parę dni zajmie, żeby te wyniki były takie oficjalne. No ale zobaczymy. Ważna noc dla Stanów. Ważna noc. Wybory.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Turn left.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
No i przyjechaliśmy do Chick-fil-A.
Amen. Hail Mary, Now and at the hour of our death.
That's Chick-fil-A.
Amen. Hail Mary, full of Now and at the hour of our death.
Więc zamówiliśmy wszystko.
Amen.
Dwa duże, thank you.
Here's that receipt for you.
Dwa duże sandwiche, dwa duże french fries i do, do tego um,
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
dziecięca zabawka i frytki do niego i z chicken nuggets, z tymi nuggetsami.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Na wszystko żeśmy zapłacili dwadzieścia trzy dolary.
Amen.
Do siebie nic nie wzięłam, ale frytek jest zawsze tak dużo, że, że można się podzielić.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Oh, it's really good. Blow on it. O. Tematycznie nawet tak jest zrobione flagi, tło tej naszej całej telewizji, flagi amerykańskie, bo dzisiaj jest dzień wyborów, no to wypada. Okej, zobaczymy, na jakim etapie teraz oni, co oni teraz dyskutują. Okej.
Let's look at Texas. This is a place that uh, Joe Biden has tried to turn blue. It is too early in Texas right now.
Kto mi włączył te napisy? Ja nie lubię napisów. Oh my gosh. No, na razie chyba Biden, Biden wie, y, przewodzi, więc nie wiemy. Zresztą idą stan po stanie, więc zobaczymy, do czego, jak to się wyjaśni. No, nie wiem, czy to się dzisiaj, słuchajcie, wieczorem rozstrzygnie. Już jest po dwudziestej trzeciej, dwudziesta trzecia trzydzieści. Jeszcze dużo liczą tych głosów, które przyszły w formie listownej, ale, ale naprawdę y, głosami tymi elektorackimi, czy jak to się nazywa, Biden, Biden przewodzi. Nie wiem jeszcze, które stany już, już e, Wisconsin chyba, nie, czy Arizona już powiedzieli, że jest za Biden, za Bidenem i to dosyć duża rozbieżność, także nawet niektórzy stwierdzili, że Biden mógłby iść spokojnie teraz spać, bo raczej on wygra wybory. No, ciekawa sprawa.
Thank you.
And folks, you heard me say it before. Every time I walk out of my grandpa's house up in Scranton, he'd yell, "Joey, keep the faith." And my grandma, when she was alive, yelled, "No, Joey, spread it. Keep the faith, guys. We're gonna win this." Thank you, thank you, thank you. Your patience is great. Let's walk over here.
Short message there.
Cheese.
Cheese. <laughs> Let me see, Pawełek.
Mama, mama.
No ja cię teraz nagrywam, to ty nie możesz siebie zobaczyć. Pawełek.
Bye.
Ble, ble? Czekaj, co tam jest? Co tam jest?
Candy.
No, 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 don't touch it, okay?
Don't care. Mommy, you can do it.
Oh, whoa! Whoa!
Whoa.
That popped! To było dobre.
The border doble. Whoa, down. Oh,
Are you helping mommy?
yeah. Oh, that's a fifty dollars.
Patrz, jakie ładne upiekliśmy, tak?
Yeah, that that that
Paweł, jak chcesz tutaj przekładać, przełóż.
Yummy.
To. Just put it in here.
That one do.
Good job.
No more so.
Do high five. Zrób papa.
Papa, do do the sky guard.
Pawełek, chodź. Pawełek, co przyszło? Twoje łóżko?
Oh, it's your turn to watch Paul.
Yeah.
Here it is November. It's unseasonably warm on the on this side of the country.
Biden wygrał, jest czterdziestym szóstym prezydentem w U S A.
You know, sometimes during the campaign you saw people all
In the White House. And Joe.
I u boku Bidena pierwsza ciemnoskóra wiceprezydent. Jej tata był, jest z Jamajki, mama była z Indii, zmarła w dwa tysiące dziewiątym roku na raka. Um, także na pewno wielkie wydarzenie, że kobieta zmieszanej rasy jako pierwsza w Stanach Zjednoczonych jest wiceprezydentem.
Final primary debate with Bernie Sanders by announcing that he would do it, and immediately faced pressure to pick a woman of color.
Pawełek, chodź się przebierzemy piżamkę. I taki właśnie zestaw przyszedł, już jest złożony. Zestaw dla dzieci razem z stoliczkiem. Tu jeszcze czekamy na zestaw do kompletu z tym właśnie pieskiem Paw Patrol. I taki tutaj organizer. Ej, kto tu się chowa? Kto tu się chowa z cyrkami? Kto tu się chowa koło Elmo, ha? A kuku! Robisz a kuku?
No.